Cześć, z tej strony Łukasz i Ciekawy Podcast. Zapraszam do odcinka, w którym opowiem, jak powstaje kawa. Zajmiemy się zbiorem i obróbką, paleniem i mieleniem, a także parzeniem ziaren kawy. Kawa to nasiona rośliny z rodziny marzanowatych. Rośnie w tropikalnych i subtropikalnych regionach świata. Najczęściej uprawia się jej dwie odmiany, arabikę i robustę. Arabika ma delikatniejszy smak i aromat, ale jest bardziej podatna na choroby i szkodniki. Robusta ma mocniejszy i gorzkawy smak, ale jest odporniejsza i daje większe plony. Ziarna kawy znajdują się w owocach. Są one zielone lub żółte, a dojrzewają do czerwonego lub fioletowego koloru. Zbiór kawy może odbywać się ręcznie lub mechanicznie. Ręczny zbiór jest bardziej pracochłonny i kosztowny, ale pozwala na selekcjonowanie dojrzałych owoców. Po zebraniu owoców kawy trzeba je poddać obróbce, by oddzielić ziarna od miąższu i skórki. Istnieją dwa główne sposoby obróbki: mokra i sucha. Mokra polega na namaczaniu owoców w wodzie i usuwaniu miąższu za pomocą maszyn lub fermentacji. Obróbka sucha polega na suszeniu owoców na słońcu lub w suszarniach i łuszczeniu skórki. Obróbka ma wpływ na jakość i smak ziaren kawy. Mokra obróbka daje czystszy i łagodniejszy smak. Obróbka sucha to smak intensywny i ziemisty. Po obróbce ziarna sortuje się, klasyfikuje i pakuje. Podczas sortowania usuwane są uszkodzone lub zanieczyszczone ziarna. Klasyfikowanie polega na ocenie wielkości, kształtu, gęstości i barwy ziaren. Na koniec ziarna umieszcza się w workach lub pojemnikach zabezpieczających przed wilgocią i szkodnikami. W kolejnym kroku kawa trafia do palarni, gdzie jest poddawana wysokiej temperaturze i ciśnieniu. Palenie kawy ma na celu wydobycie aromatu, smaku i barwy z ziaren. Trwa ono od kilku do kilkunastu minut i odbywa się w specjalnych piecach lub bębnach obrotowych. Palenie można podzielić na trzy główne stopnie: jasne, średnie i ciemne. Jasne palenie to ziarna o jasnobrązowym kolorze i delikatnym smaku. W wyniku palenia średniego otrzymujemy ziarna o brązowym kolorze i pełnym smaku. Ciemne palenie daje ziarna o ciemnobrązowym lub czarnym kolorze i intensywnym smaku. Podczas palenia ziaren zachodzą różne reakcje chemiczne i fizyczne. Kawa traci wagę i zwiększa objętość. Ziarna wydzielają olejki eteryczne i substancje aromatyczne. Zmieniają barwę i strukturę, wydając charakterystyczny dźwięk. Aby zatrzymać proces palenia, ziarna kawy są poddawane chłodzeniu. Chłodzenie może odbywać się za pomocą powietrza lub wody. Po jego zakończeniu ziarna kawy są gotowe do mielenia lub pakowania. Stopień zmielenia zależy od docelowego sposobu parzenia kawy. Im drobniejsze zmielenie, tym mocniejsza kawa. Mielenie ma wpływ na jakość i świeżość kawy, uwalnia aromat i smak z ziaren. Zwiększa też powierzchnię kontaktu z wodą podczas parzenia. Tak przygotowane ziarna kawy gotowe są do parzenia lub przechowywania.
Parzenie kawy to z kolei proces, w którym gorąca woda przenika przez zmielone ziarna kawy, wydobywając z nich aromat, smak i kofeinę. Może odbywać się za pomocą różnych metod i urządzeń. Wśród urządzeń służących do parzenia kawy możemy wymienić ekspres ciśnieniowy wykorzystujący wysokie ciśnienie i temperaturę wody do przenikania przez drobno zmielone ziarna kawy, daje mocną i gęstą kawę zwaną espresso. Ekspres przelewowy, jak sama nazwa wskazuje, przelewający gorącą wodę przez zmielone ziarna kawy umieszczone w filtrze. Ekspres kapsułkowy, urządzenie, które używa jednorazowych kapsułek ze zmieloną kawą, przelewając przez nie gorącą wodę pod ciśnieniem. Ekspres mokka, składający się z dolnej komory z wodą, środkowej z ziarnami kawy i górnej z gotową kawą. Woda pod wpływem ogrzewania paruje i przechodzi przez ziarna kawy do górnej komory. Kawiarkę turecką, naczynie służące do gotowania drobno zmielonych ziaren kawy z wodą i cukrem na małym ogniu. Parzenie kawy ma wpływ na jakość i smak kawy. Zależy od wielu czynników, takich jak stopień zmielenia ziaren, im drobniejsze zmielenie, tym mocniejsza i gorzkawa kawa, temperatura wody, im wyższa temperatura, tym szybsze i intensywniejsze parzenie, czas parzenia, im dłuższy czas, tym mocniejsza kawa, proporcja wody do kawy, im więcej wody, tym łagodniejsza i rozcieńczona kawa, rodzaj filtra, im drobniejszy filtr, tym czystsza i klarowniejsza kawa. Do tematu kawy na pewno jeszcze wrócimy. Porozmawiamy szerzej o jej rodzajach i sposobach serwowania, a ja dziękując za uwagę zachęcam do odwiedzania strony ciekawy podcast kropka p l. Zapraszam do zostania patronem kanału w serwisie Patronite. Twoja pomoc finansowa to duży bodziec na rzecz powstawania nowych odcinków. Jak się domyślasz, nagrywanie codziennego podcastu jest pracochłonne. Zapraszam do subskrybowania kanału w serwisach Apple Podcast, Google Podcast, Spotify i YouTube. Do usłyszenia jutro. Cześć!